Dobry wieczór Państwu. Cóż za znakomita widownia dziś. Dobry wieczór, bardzo pięknie Państwa witamy.
Dobry wieczór.
Witamy bardzo serdecznie na uroczystej gali Teraz Polska. Tego wieczoru już po raz dwudziesty czwarty godło Teraz Polska trafi do najlepszych firm w Polsce i na świecie. To właśnie dziś poznamy zwycięzców tego najbardziej prestiżowego konkursu.
Dziś wybierzemy bowiem najlepszych z najlepszych.
I to oni właśnie są sokołami polskiego biznesu.
A witają Państwa Agata Konarska
I Grzegorz Miśtal.
Dziś poznamy nagrodzonych godłem Teraz Polska w kategoriach najlepsze produkty, innowacje, usługi i samorządy.
Jak co roku docenimy też wybitnych Polaków, którzy najlepiej jak potrafią promują Polskę na świecie.
Przyznamy także honorowe wyróżnienia godła Teraz Polska dla niezwykłych ludzi i ważnych wydarzeń.
Przed nami, drodzy Państwo, kolejna grupa laureatów godła Teraz Polska i kategoria Najlepsze samorządy. Nagrody wręczą pan Andrzej Biernat, minister sportu i turystyki, oraz pan Eugeniusz Grzeszczak, wicemarszałek Sejmu.
Kapituła godła wyróżniła najlepsze pod względem gospodarności oraz atrakcyjności dla mieszkańców i przedsiębiorców gminy, które zostały najwyżej ocenione przez komisję ekspertów.
Godło Teraz Polska otrzymuje gmina Michałowice, a statuetkę odbierze pan Krzysztof Grabka, wójt gminy Michałowice.
Godło Teraz Polska otrzymuje gmina i miasto Dobczyce. Statuetkę odbierze Małgorzata Góralik-Piętka, sekretarz gminy.
Godło Teraz Polska otrzymuje gmina Kartuzy, a statuetkę odbierze pani Mirosława Lehmann, burmistrz Kartuz. Zapraszamy.
Przy okazji mamy możliwość podziwiania, jak wygląda piękny, tradycyjny strój z tego regionu.
My, myśl, myślę, że wszyscy samorządowcy powinni brać przykład z pani burmistrz.
Co Państwo na to? Godło Teraz Polska otrzymuje Legnica, a statuetkę odbierze pan Tadeusz Krzakowski, prezydent miasta Legnicy.
To z zachodu na wschód. Godło Teraz Polska otrzymuje Lublin. Statuetkę odbierze pan Grzegorz Siemiński, zastępca prezydenta miasta Lublin.
Panie i panowie, w ten oto sposób poznaliśmy wszystkich laureatów konkursu Teraz Polska w kategorii samorządy. Jeszcze raz wielkie brawa dla wszystkich laureatów. To najlepsi z najlepszych.